Dzisiesza konferencja prasowa ją zaszczyciła pani minister infrastruktury i rozwoju, pani Anna Gembicka, pan senator Andrzej Mioduszewski, radni pan Sławomir Szymański i Krzysztof Kosiński. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie. Ta konferencja poświęcona jest nowej inicjatywie pana prezydenta Andrzeja Dudy, Fundusz Inwestycyjny dla samorządów. Jest to nowe jakby narzędzie wspierania samorządów po to, aby można było wykorzystać na wszelkie inwestycje. I te duże, i te małe, i te drobne. To będzie inicjatywa leżała po stronie samorządów. Bardzo proste pieniądze są do wzięcia i myślę, że o szczegółach powie w paru zdaniach pani minister Gembicka.
I proszę wierzyć, tylko Andrzej Duda.
Bardzo proszę, pani minister.
Tylko Andrzej Duda.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że możemy się spotkać przy takiej okazji, bo środki na inwestycje to zawsze bardzo dobra wiadomość. Fundusz Inwestycji Samorządowych powstał z inicjatywy pana prezydenta Andrzeja Dudy. Łącznie wesprzemy kwotą sześciu miliardów złotych samorządy w całej Polsce. Będą to środki, pięć miliardów trafi do gmin oraz do, miastach na, do miast na prawach powiatu i miliard złotych dla powiatów ziemskich. Na tablicach za mną widzimy kwoty, jakie trafią do miasta Grudziądz, to jest prawie osiem i pół miliona złotych, oraz do gmin w powiecie grudziądzkim. Te, te środki będą mogły zostać przekazane na różnego rodzaju inwestycje, właśnie na te inwestycje, które są najbliżej mieszkańców, bo one mogą trafić na modernizację szkół, przedszkoli, żłobków, mogą trafić na różnego rodzaju remonty, na sieci wodno-kanalizacyjne, ale także na szpitale. Także tutaj ten przekrój jest bardzo duży. Chcemy, żeby samorządy mogły przeprowadzić te inwestycje, które były zaplanowane już wcześniej, bo wiemy dobrze, że pandemia koronawirusa dotknęła nas wszystkich. Dotknęła każdego Polaka, dotknęła przedsiębiorców, dotknęła także samorządy. My, słuchając tych potrzeb, które zgłaszali samorządowcy, postanowiliśmy taki fundusz inwestycji samorządowych przygotować. To ma być takie koło zamachowe dla naszej gospodarki, aby ona mogła powrócić do dawnej formy, do tej formy, w której była przed pandemią koronawirusa.
Wiemy dobrze, że inwestycje, czy to te duże, o których mówimy, jak Centralny Port Komunikacyjny, jak przekop Mierzei Wiślanej, ale także w naszym regionie e, budowa stopnia wodnego w Siarzewie, na które ostatnio zostało przekazane sto milionów złotych, to będą środki na prace projektowe. Te inwestycje są bardzo ważne, ale nie mniej ważne są inwestycje właśnie te lokalne, te inwestycje samorządowe i bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy przekazać tą informację. To są maksymalne limity, które mogą trafić do samorządów. Samorządy będą mogły prawdopodobnie od sierpnia składać wnioski i jak najszybciej chcemy te środki wypłacić, żeby one jak najszybciej mogły do samorządów trafić, żeby te inwestycje mogły zostać zrealizowane, bo to jest także pomoc dla lokalnych przedsiębiorców, którzy te inwestycje będą realizować. Dziękuję bardzo.